Wyróżnienia dla najbardziej zasłużonych pracowników, podziękowania, gratulacje oraz życzenia zawodowe to tylko część elementów uroczystej Akademii z okazji Dnia Energetyka. Uroczystość odbyła się 6 września na terenie elektrowni Turów. Podczas Akademii kilkudziesięciu pracowników otrzymało złote, srebrne i brązowe medale za długoletnią służbę. Przyznano dwie odznaki resortowe za zasługi dla energetyki, a dyrektorzy elektrowni Turów wręczyli również trzy odznaki zakładowe zasłużony dla elektrowni Turów. Ponadto cztery osoby uhonorowano odznakami zasłużony dla Społecznej Inspekcji Pracy Elektrowni Turów. Akademia w elektrowni to także okazja do przedstawienia kondycji zakładu, mówił o tym w swoim wystąpieniu dyrektor Marek Mróz.
Lata 2022-2024 to nie tylko rekordowa w historii Polski produkcja energii elektrycznej, ale także spadek jej generacji w elektrowniach konwencjonalnych zużywających paliwa kopalne. To również ciągle wzrastająca moc zainstalowana w OZE i w konsekwencji wzrastająca produkcja ze źródeł zeroemisyjnych. To również ciągle wzrastająca moc zainstalowana w OZE i w konsekwencji wzrastająca produkcja ze źródeł zeroemisyjnych. Źródła konwencjonalne zasilane węglem wyprodukowały o ponad 18% mniej energii w roku 2023 niż w 2022. Kontynuacja trendu zniżkowego jest również widoczna w obecnym roku.
Dyrektor wspomniał także o wyzwaniach na najbliższe lata.
Rola elektrowni w systemie energetycznym zmieniła się. Przeszliśmy do pracy w trybie regulacyjnym. Kluczowe zadanie dla nas to zapewnienie mocy dyspozycyjnej, aby zagwarantować bezpieczeństwo energetyczne państwa. Wzrasta ilość wyłączeń bloków do rezerwy, wydłużają się czasy pracy z mocą na poziomie minimum technicznego oraz zachodzi konieczność spełnienia przez elektrownię nowych wymagań środowiskowych wynikających z nowelizacji dyrektywy IED. Na tle tych uwarunkowań elektrownia Turów po rekordowym roku 2022 obniża poziom produkcji energii elektrycznej na korzyść energii ze źródeł odnawialnych, zeroemisyjnych. Ostatnie lata funkcjonowania elektrowni Turów rodzą konieczność przeprowadzania działań zwiększających efektywność w obszarze wytwarzania energii. Najbliższy czas dla naszego oddziału to przede wszystkim przygotowanie się do procesu przekształceń umożliwiającego dalsze funkcjonowanie elektrowni na rynku energetycznym. Stawiane przed nami zadania będą wymagały pełnego zaangażowania, wytrwałości i elastyczności.
Na Akademii spółkę PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. reprezentował wiceprezes do spraw wydobycia Waldemar Lutkowski.
My o przyszłość elektrowni zarówno i kopalni no, obawiać się raczej nie możemy i nie chcemy. To, że mamy gdzieś w tle, czuję pana pytanie, kwestię wyroku jeszcze oczekiwanego NSA w sprawie kopalni Turów i koncesji. To jest kwestia przyszłości, natomiast uważamy, my przygotowaliśmy się już w zasadzie na kilka rozwiązań, które legnie w zależności od decyzji sądu.
Tutaj także rozmawiano o inwestycjach w Turów.
Nie mówimy o budowaniu nowego bloku, czytaj blok numer 7. Na chwilę obecną proces inwestycyjny w tym szerokim, głębokim wydaniu dla elektrowni, dla kopalni, no nie powiem, że się skończył, ale pewien etap grubych prac się zakończył. Natomiast to, co robimy w chwili obecnej, to są kwestie bieżące.
Na Akademii sporo mówiono o emisjach CO2 i aspekcie ekologicznym nie tylko elektrowni. Wystąpienia nieco odbiegały od problemów Turowa. To, co warte podkreślenia, słusznie zaznaczył były marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski, dziś w roli wiceprzewodniczącego sejmiku.
Tu właśnie w elektrowni, ale i w kopalni Turów jest ogromny kapitał ludzki. To jest naprawdę rzecz, którą powinniśmy zawsze, o której powinniśmy zawsze pamiętać, że tu, żeby funkcjonować w tak nowoczesnych przedsiębiorstwach, trzeba mieć wiedzę i kompetencje. I ta wiedzę i kompetencje trzeba wykorzystać również wtedy, kiedy ta transformacja jest i ta transformacja się skończy.
Jedynym przedstawicielem parlamentu na Akademii był senator Waldemar Witkowski. Zabrakło posłów, przedstawicieli PGE oraz prezesa Gieksy, którego list odczytał wiceprezes Waldemar Lutkowski. Władze województwa także nie dojechały na Akademię. Jak zwykle niezawodni okazali się lokalni samorządowcy, którzy od lat wspierają elektrownię i kopalnię Turów.